Dzień siedemnasty. Poświęcenie Polski Niepokalanemu Sercu Maryi. Naród Totus Tuus. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę. Modlitwę do Ducha Świętego postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy, Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen.
Rozważanie dnia. Poświęcenie Polski Niepokalanemu Sercu Maryi. Naród totus tuus. Nasz kochany papież święty Jan Paweł drugi w pamiętnej homilii na Placu Zwycięstwa w Warszawie wygłoszonej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku wołał: Wszystko, co Polskę stanowi, to wszystko w rękach Boga Rodzicy. Maryja jest matką narodu polskiego i jest królową, naszą królową. Na to imię otwiera się każde serce. Prymas Stefan Wyszyński pisał: Naród polski ma swój wspaniały nałóg, wrażliwość wiekową na Matkę Chrystusową. To jakby delikatna struna chopinowska, którą wystarczy tylko lekko tknąć, aby ożywiła wszystkie wspomnienia i uczucia. Taką delikatną struną narodu jest Maryja. Na to imię otwiera się w Polsce każde serce. Królowa Polski. Maryja została ogłoszona oficjalnie królową Polski poprzez śluby złożone pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku przez króla Jana Kazimierza. Przyczyniło się do tego widzenie Matki Bożej, które otrzymał włoski jezuita, sługa Boży ksiądz Giulio Mancinelli. Miało to miejsce czternastego sierpnia tysiąc sześćset ósmego roku. Podczas żarliwej modlitwy Matka Boża ukazała się zakonnikowi, mówiąc: Dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. Ja jestem królową Polski, jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi, więc wstawiaj się do mnie za nim i o pomyślność tej ziemi błagaj mnie nieustannie, a ja będę ci zawsze, tak jak teraz, miłosierną. Ojciec Giulio zwrócił się wtedy do Polaków z następującym apelem: Maryja was uratuje, to Pani Polski, jej się poświęćcie, jej oficjalnie się ofiarujcie, ją królową ogłoście, przecież sama tego chciała. Tak też uczyniliśmy. Wielkie znaki na polskim niebie. Nie ma wątpliwości, że dobry Bóg wzbudził w polskim narodzie wielkich maryjnych apostołów i świętych. Są oni dla nas niczym znaki na niebie, wskazujące drogę dla całego narodu, drogę całkowitego oddania się Matce Bożej. Znakiem na niebie jest dla nas kardynał August Hlond i jego prorocze słowa: Zwycięstwo, kiedy przyjdzie, będzie to zwycięstwo Najświętszej Maryi Panny.
Znakiem na niebie jest dla nas święty Maksymilian Kolbe i jego zawołanie zdobyć cały świat dla Niepokalanej. Znakiem na niebie jest dla nas prymas Stefan Wyszyński ze swoim apelem postawić wszystko na Maryję. Znakiem na niebie jest dla nas Jan Paweł drugi i jego zawołanie Totus tuus o Maria. Czy potrzeba nam więcej znaków? Lektura duchowa.
Akt oddania Polski w macierzyńską niewolę miłości Najświętszej Maryi Pannie, prymas Stefan Wyszyński, trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, Jasna Góra. Bogu Rodzico, Dziewico, Matko Kościoła, Królowo Polski i Pani nasza Jasnogórska, dana nam jako pomoc ku obronie narodu polskiego. Oddajemy dziś ufnym sercem w Twą wieczystą, macierzyńską niewolę miłości wszystkie dzieci Boże ochrzczonego narodu i wszystko, co Polskę stanowi, za wolność Kościoła w świecie i w ojczyźnie naszej, ku rozszerzaniu się Królestwa Chrystusowego na ziemi. Oddajemy więc Tobie w niewolę miłości całą Polskę, umiłowaną ojczyznę naszą, cały naród polski, żyjący w kraju i poza jego granicami. Odtąd, najlepsza Matko nasza i Królowo Polski, uważaj nas, Polaków, jako naród, za całkowitą własność Twoją, za narzędzie w Twych dłoniach na rzecz Kościoła Świętego, któremu zawdzięczamy światło wiary, moce krzyża, jedność duchową i pokój Boży. Czyń z nami, co chcesz. Pragniemy wykonać wszystko, czego zażądasz, byleby tylko Polska po wszystkie wieki zachowała nieskażony skarb wiary świętej, a Kościół w ojczyźnie naszej cieszył się należną mu wolnością. Bylebyśmy z Tobą i przez Ciebie, Matko Kościoła i Dziewico Wspomożycielko, stawali się prawdziwą pomocą Kościoła powszechnego ku budowaniu ciała Chrystusowego na ziemi.
Z życia i rozważań siostry Elżbiety Róży Czackiej. Dał mi Pan Jezus zrozumieć, że Bóg w bogactwie swoim ma dla każdej duszy inny sposób obcowania z nią i że nigdy nic sztucznego nie może być w tym obcowaniu.
Każdy nawet moment modlitwy powinien być takim, jakim Bóg chce, żeby był. Wtedy odnalazłam całą swobodę i znalazłam się przez wiarę, nie widząc nic, przed niebem otwartym. Nade mną był Bóg w Trójcy Świętej, Matka Najświętsza, wszyscy aniołowie i wszyscy święci. Zwróciłam się z uwielbieniem do każdej osoby Trójcy Przenajświętszej. Zwróciłam się do Matki Najświętszej i zaczęłam prosić Matkę Najświętszą, by obmyła mnie i całe moje życie krwią Przenajświętszą Pana Jezusa, baranka bez zmazy. Wtedy odczułam obecność samego Pana Jezusa nade mną na krzyżu. Matka Najświętsza w dalszym ciągu obmywała mnie krwią Przenajświętszą, a ja z kolei prosiłam ją, by obmyła tak samo Kościół cały i Ojca Świętego, a potem Polskę, potem cały świat.
Wezwanie dnia. Wszystko to, co niebo mówi nam o Maryi, można by ująć w słowach Pana Jezusa: to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Z Ewangelii Świętego Jana. Czy Maryja może stać się dla nas, Polaków, w sposób realny i konkretny przyczyną naszej radości? Czy może stać się dla ciebie przyczyną radości? Jako naród słyniemy raczej z narzekania. Czy przez miłość do Maryi możemy to zmienić i zacząć słynąć z pogody ducha i radości, która jest radością dzieci kochających swoją matkę? Jesteśmy wezwani do dziecięctwa duchowego. Czy wyobrażasz sobie dziecko, które nie jest radosne? Czy radość dziecka nie jest tym, co zdobywa nasze serca? A gdybyśmy postanowili zdobyć dla Boga serca naszych braci i sióstr poprzez naszą radość, czyż to nie byłoby wspaniałe dla obu stron? Jeśli chcesz, postanów dziś sobie w sercu pielęgnować radość z bycia dzieckiem Bożym, radość z bycia dzieckiem Maryi, radość z bycia katolikiem i radość z bycia Polakiem. Uciesz się dzisiaj z tego, kim jesteś i niech ta radość ogarnie cię coraz bardziej. Niech promieniuje, niech zaraża, niech zdobywa duszę. Niech dzieje się tak tym bardziej, im bardziej świat wokół ciebie pogrąża się w ciemności i smutku. Niech twoja radość rozświetli rozpacz świata. Radujcie się zawsze w Panu, jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Z listu do Filipian.
Światło słowa. Bo wy jesteście ludem poświęconym Panu, Bogu swemu. Was wybrał Pan, byście się stali ludem będącym Jego wyłączną własnością pośród wszystkich narodów, które są na ziemi. Z Księgi Powtórzonego Prawa. Mały wieczernik modlitwy. Modlitwa rodzi radość. Wytrwała i wierna modlitwa rodzi radość pełną. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Świadectwo. Jestem bardzo szczęśliwa. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam uczestniczyć w tych trzydziestotrzydniowych rekolekcjach. W ubiegłym roku oddałam się Jezusowi przez Maryję w podobnych rekolekcjach na podstawie traktatu o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Zauważyłam, że ich owocem jest wewnętrzne oczyszczenie i ukazywanie mi przez Matkę Bożą różnych sfer mojego życia, które wymagają nawrócenia. Nie rozumiałam, jak żyć oddaniem na co dzień. Na pomoc przyszła moja mama Maryja i natchnęła was do przygotowania ogólnopolskich rekolekcji, w których znalazłam wszystko, czego szukałam. Patriotyzm mocno wybrzmiewa w moim sercu. Bardzo kocham naszą Polskę, więc ucieszyłam się, że w treściach rekolekcji znalazły się też teksty o miłości Maryi do naszej ojczyzny, o tym, że chce być naszą królową. Dziękuję za przypomnienie treści jasnogórskich ślubów narodów. Zapisałam sobie to, co przyrzekaliśmy Matce Bożej, aby do tego wracać i te śluby wypełniać.
Ilość uczestników tych trzydziestotrzydniowych rekolekcji mówi sama za siebie. Moim zdaniem to jest iskra, która rozpala naszą ojczyznę. Arka była w Biblii schronieniem, a kto się w niej schronił, został uratowany. W obecnym czasie taką arką jest dla nas Maryja, a całkowite oddanie się jest wstąpieniem do arki. Jeszcze raz gratuluję, dziękuję. Zostańcie z Bogiem. Bóg wam zapłać za wszystko. Aga.